Dobra. Sleepy Sound. Sleepy Sound. To jest hot drop? Nie, myślałem, że hot drop. Ja. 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 Mm. Mm. Okej, okej. Co? A, dobra. Myślałem, że osiemdziesiąt H P mam. Jeszcze głośniej niż D J Bobo. Ja nie wierzę. Ale ta ściana, nie wiem. Shitonem jest. Ja. Kolejny M K siedem.
M K siedem. Albo snajpa. Snajpa. Dobra. Nie, nie gram w tą grę. Kurde, jakieś łuki mi wylatują. No dobra, w końcu coś normalnego. Dobra, snajpa wyleci, jak nic snajpa, nie? Dobra. Nie wiem. Gdzie? Dobra. Trzymaj piłeczkę, mordo. Yy, gdzie jest rekin ład? Dobra. Ja nie wiem. Naprawdę. Ja nie wiem. Dobra. Jakby, nie wiem, jakaś pompa lepsza nie mogła dropnąć. Nie wiem, sensu nie ma. No i snajpa. Kałach. Chociaż flare gun. Dobra, tam jest typ. Dobra, mordo. Nie strzelaj do mnie, nie strzelaj do mnie, bo pożałuję. Masz kika z ekipy. Masz kika z ekipy. No i co ci to snajpa da? Co ci to dało? Amo tylko zmarnowałeś.
Dobra, jeszcze gorsza. Nie wiem, masz. To i się ciesz. O, to jest inny łuk. Jaki to jest? Splash. Tymbark. Cyk, cyk. Cyk. Co? No i... O! W końcu jakaś normalna pompa. Teraz co można grać? Czy pan Zgrubiały Bazar gra? Mm. Dobra. Będę jej kazował. Ja tu już byłem.
Ja nie wierzę. I nie ten parasol, to bym szybciej otworzył tę głupią skrzynkę i... Dobra. Wolałem jej nie otwierać. Dobra, kampa dwieście I Q. Ja nie wierzę, strefy tu nie ma. Niezła kampa dwieście I Q. czterdzieści sześć. Ja. Dobra, dojazd. Gazuję ich. Mordo, mordo. Masz dojazd. Zostaniesz zgazowany za to, co robisz. Halo.
Ale ja wiem, wybacz, tylko odrobię szybko lekcję z Polaka i ten.
Spoko.
Będę grali.
Spoko.
Dobra, to jak ja odrobię, to zadzwonię.
No. Nara.
Mustafa, żeby będzie grał.
Dobra. Jak coś, to ja mam live'a. To nara. Zgrubiały bazar będzie grał. I teraz mi powiedz tylko tak. Co miałeś dobrego w tym locie? Nic. Co to jest? No, no. No, nawet, nawet. Dobra. Biorę snajpę. Nie da się z tego łuku grać. Teraz move do strefy. Let's move out. Taktyka dwieście I Q. A to niezłe dwieście I Q. Dobra. Masz bana, jak na mnie spadniesz.
Mordo, masz bana za to, co robisz. Mordo, mordo, mordini. Wiesz, że giniesz. Wiesz, że giniesz, byczku, nie? Ja ci mogę zamknąć w strefie. Ja tego nie robię, bo zaraz zginiesz. Od... Dobra, masz bana. Masz bana. Nie wiem, jak ty będziesz czekał przy tej strefie, to masz downa, nie? To jest jeden normalny. No i jak ja pięć matsów zmarnowałem w sekundę, gdzie, nie wiem, z pięć budowli postawiłem. Łucznik się znalazł. Gdzie ty strzelasz? Z tego łuku. Ej, mordo, skąd ty strzelasz? Gdzie on jest? Aha! Czajmy bazę. Czajmy bazę. Dobra. Nie wiem, czy ty myślisz, mordo, ale masz kolaps. Dobra, masz bana, nie? Masz dojazd. Ja wiesz, że jak mi zadasz H P. Nie wiem, nie wiem, kto gra na dwa łuki. Dobra, śmieszy mnie to. Śmieszy mnie to. To to doktor Slon jeszcze, nie? Mordo, wiesz, że przegrasz.
No jak tam daszek? Byniu? Giniesz? Ktoś tu ginie? No i co ci to da? Z tego łuku nawalasz. Dobra. Ta gra jest niemożliwa. pięćset maców zmarnowałem, nie? Na pięćdziesiąt budowli, nie? pięćdziesiąt budowli. Jakim cudem ja... Nie no. Ja... Dobra! Nie wiem, kto tak gra! Kto tak gra? Co za ludzie to są, nie? Nie wiem, kto tak gra. Poczekamy na zgrubiały bazar. Zgrubiały. Dawaj zgruby. Wchodzimy do Fortnite'ika już, raz, dwa. Zgruby. Zgruby. Spocony Kacperek do Fortnite'a wszedł. Ej, to ty jesteś spocony Kacperek? Halo.
Wiem do Fortnite'a, będziemy gadać bez mikrofonowego.
Jak coś to Filip już gra. Chyba.
A gracie już?
A, Filip ma Z W. Albo nie ma Z W.
Aha. Ja, idę, idę.
Znaczy ma Z W, bo chyba odrabia lekcję.
Ja do was
Halo.
Dawaj z gruby. Jak coś to, to Igorze, nie? Czy zgrubiały bazar wejdzie kiedyś do tego Fortnite'a? Nie, no ile on może wchodzić do tego Fortnite'a? Ja nie wiem. No, w końcu.
Fake.
Halo. Cześć to, że ja sobie gram solo, nie?
No.
Nie wiem, szedłem do strefy, miałem gdzieś z sto H P, nie? Z kewem. I chłop się kampi z P M-em, nie?
Poczekaj, dam tylko na prywatną. A co jest dzisiaj w sklepie? Ja muszę sprawdzić.
Jak coś to ja mam live'a.
A dzisiaj fajne skiny są w sklepie.
Kuno fajny jest.
Nawet.
Najlepszy skin to Kuno.
Nie no, ja będę słaby, bo ja z tą przegram.
Ta, tymczasem ja zrobiłem jednego fraga na farcie, nie?
Nie, słuchaj, ja dzisiaj nie grałem. Nie jestem w ogóle w formie.
W ogóle łuki już są na całej mapie.
No.
Nie wiem, jeszcze grałem w solo, nie? I chłop grał na dwa łuki, nie?
Ale kto?
Taki jeden borowik i spamił z tego tego wybuchowającego i z tego, no, gazowego.
Jest wybuchający?
No.
Ty, bo to z krzaka. Dobra, ja nawet... Ale co ty mnie nie trafisz?
Ale ja mam majma.
To był twój błąd. Oj tak, króliczku. O kurde. Przykro mi, ale...
Dobra! Ja nie wierzę.
Przykro mi. Nie, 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 mi jest przykro. Że cię tak upokorzyłem. Chodź, panie.
Kurde, jem sobie popcorn i mam tłuste ręce, nie?
Ale mi... Ale mi było przykro. O Boże.
Będziesz jutro w szkole?
No, jakby Zuzia to zobaczyła, jak ty grasz.
A
O Boże.
wiesz, że nikogo nie ma na live'ie, nie?
Aha.
No, ale wiesz, że Gabrysia...
Nie no, Borowik tu leci.
Wiesz, że Gabrysia, twoja kuzynka, zna mojego YouTube'a, nie?
Co? Aha.
No.
A i co mi to? Otwórz, otwórz. Ha, bajcik.
Bo ja też coś powiem.
Co? Daszek mi się nie stawia. Dobra, daszek mi się nie stawia, nie?
A teraz ci się postawił.
Masz... Ta gra jest taka dziwna, że ja chcę kiełbasę, a ta gra i tak nie ładnie. Nie ma dwisku.
Właśnie, a dobra, miałem się pytać.
Co jest? H P.
Igor, jakby...
Ha, nie dostałeś punktu.
Ej, jakby Julka zobaczyła, jak ty grasz.
Boże, ty jesteś gorszym jesteś gladem, ja.
Tymczasem ty leczysz się, gdzie ja do ciebie strzelam.
Nieprawda. Nie to, bo ja nie gram na głos, jak jakiś dzban.
No to sobie podgłośnij. Ej, właśnie, to jak mnie słyszysz, jak nie grasz na głos?
Ale ty jesteś...
Igor, jak mnie słyszysz, jak nie grasz na głos?
No, normalnie, przez słuchawki.
<laughs> To jak to nie słyszysz Fortnite'a?
Normalnie.
Masz wyciszonego w ustawieniach?
Tak.
Bo ma na banie kończymy balet.
O, dostałeś bomba.
A szybko włapał na ri.
Nie, nie, nie mogę tego zrobić. I zrobiłem, jest takim dzbanem.
Ej, pamiętasz, jak wchodziłeś na szafki?
Kocham Artur Ejma, ale bez przesady. Że z takiego w edycji.
No... No ja też go mam.
Nie. Proszę, proszę, Igor. czterdzieści. Niezła pompa. Niezła. O Boże.
Yeah!
Takie gówno. Ale ja mam dzisiaj taką Arturozę.
No, tymczasem ja.
Serio, Artur? Tak szczerze nienawidzę Artura.
A ja kocham, bo to...
Nie no, Artur.
Bo ja jestem chory na arturozę.
Ja też.
Muszę się leczyć.
O nie, mam przypał. pięć sekund bez strzelania.
Czyli pobrać, czyli pobrać Zena.
Dam radę wejść, dam radę wejść. Wszedłem. Kocham siebie. Double, double, double.
Ta, tymczasem twoje high.
No ja ci wyjdę jeszcze. Nie, nie, tak, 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 wyszłem, bo...
Jeszcze głośniej niż D J Bobo.
Ale to uciekasz.
<laughs> Masz bana. Masz, masz bana ze Zena.
Aha! Keki, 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 no for me.
Mordo. Ja mam utrudnienie.
Sorry, ale to było trochę takie free.
Ja mam utrudnienie. Bo ja mam tłuste ręce.
Tak, ciekawe jak. Co mnie to?
Bo mam, no bo jem popcorn.
Ty jesteś za nim przecież. To co ty? Co to za różnica? Słuchaj, to będzie piękne jaki.
Ej, wiesz, że...
Nie no.
Wie, wiesz, że ze...
Czemu ja ci chcę wejść to, a ty mnie nie słuchasz? Ja pierdzielę, to jest, nie wiem.
<gasps> Bym się, ej, bym się śmiał, jakbym cię zabił z Pema.
Z takim borowikiem, nie dość, że chłop spami spama, to jeszcze kurde nie zabił. Gratulacje.
Jeszcze głośniej niż D J Bobo.
Hej, jak tam, jak tam? Ale no Oskar, nie leć na tą górkę.
Nawet tym skanerem nie mogę strzelać. Gówno.
O kurde, namierzył mnie, mam przypał. Z strefa, strefa Igor. Nie no, ja nie mam zona. Przerypane. Aż nie mam zona, to jeszcze muszę się leczyć. No po co? Po co ten twój skaner namierzasz, jak i tak masz gorszego aima?
<laughs> Ja mam artrozę, mówiłem.
Urodziłeś się z Art? Ja się urodził. Ktoś się urodził z Arturkiem. Aj, myślałem, że to droga.
Ale tymczasem Igor.
Ło, ci panie, mam kraka.
Wiesz, ja mam charge'a, nie?
Co my to? Lecę sobie, lecę. Lecę, lecę.
Charge jest potężny. O, ale edity, o, Igor.
Lecę, dobre edycje.
<laughs> Dobra.
Tak, dobre. Dobre, dobre!
Masz deda.
Czytam. To mi. Jak tam?
Witam mi brachu, zaraz strachu S.
Gdybym nie jadł popcornu,
Mhm, ta, ta.
to by było z osiemdziesiąt do zera.
Mhm. To po co jest?
No bo...
Słucham Zeni.
Bo jest dobry.
<laughs> Tymczasem ja wszystko trafiam.
Bo jest dobry.
Takim ludzie? No skąd? Nie no nie. Czy trafiłem tam na skąd tam?
Czekaj, nie bij.